Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Witamy serdecznie naszą orkiestrę, orkiestrę DSP Okuniew pod dyrygenturą majora Artura Czereszewskiego.
Witam wszystkich bardzo ciepło i serdecznie w ten pogodny, jak widzimy, w te pogodne popołudnie. Moi drodzy, tutaj jesteśmy wspólnie z panem przewodniczącym Marcinem Pietrusińskim, panem radnym Ireneuszem Piaseckim. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy uczestniczyli we mszy świętej w intencji gmin, miasta i gminy Halinów. Podziękować pocztom sztandarowym, wszystkim strażakom Ochotniczych Straży Pożarnych z naszej gminy, którzy uczestniczyli w dzisiejszym marszu z kościoła tutaj na plac. No i bardzo serdeczne podziękowania dla Orkiestry Strażackiej OSP Okuniew pod batutą pana Artura Czereszewskiego. Bardzo dziękuję. Oklaski dla nich, jeśli mogę poprosić. Moi drodzy, nie pozostaje mi nic innego, jak uroczyście ogłosić, że Święto Miasta i Gminy Halinów Anno Domini 2014 uznaję oficjalnie za otwarte. Dziękuję.
No i proszę Państwa, mamy już pierwszych wykonawców, pierwszych artystów, a tak naprawdę to artystki. Artystki, które prowadzą nas za chwilę do krainy fantazji. Artystki są z Centrum Kultury w Sulejówku Miłośnie. Wystąpią przed nami z piosenkami dla dzieci.
Bo fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja, fantazja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się, Aby bawić się, aby bawić się na całego. Fantazja. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wie coś o tym, latają samoloty. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje chłodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą wkoło drzewa. Tu z nami jest weselej, ruszymy razem w pieje, a w piejach i Dąbrowa, przygoda już się chowa. My ją znajdziemy sami, by chłopcy z dziewczętami. Każdemu daje słowo, że będzie kolorowo.
Hej! Możemy trochę potańczyć. Pytasz mnie, co ci dam, kolor życia, które znam. Pytasz, jak ocalić ogień w nas. Tyle wiem, co i ty. Wczoraj radość, dzisiaj łzy. Dam ci serce, resztę powie czas. Unieśmy się wysoko, lećmy ku obłokom, wystrojeni jak na wielki bal. Tam odnajdziemy siebie na wysokim niebie, ponad światem odpłyniemy w dal. Hej, daj mi noce gorące za te kwiaty pachnące, rozpalone, kochane, daj mi sny. Namiętne słodkie trunki, twoje pocałunki, niech mnie nęcą i kręcą w głowie mi. Dam tobie szczęście za to, powiedz, co ty na to, jeśli serce gorące tobie dam. Migoczą gwiazdy na niebie, skarbne je dla ciebie, tam gdzie będziesz, ja będę zawsze tam. Dobrze, dobrze, bawimy się. Na niebie wysokim tysiąc gwiazd, lecz żadna przy tobie nie ma szans. Ty rzucasz spojrzenia na wiele serc, lecz jedno odmieniasz. Czy te najpiękniejsze oczy, oczy twe mogą zauroczyć, czemu nie? I czy będą kłamać, kto to wie, czy serce mogą złamać?
Piękniejsze oczy, jakie znam, mogą mnie zaskoczyć tu czy tam, ale czy wybaczę wtedy, gdy ich więcej nie zobaczę? Chodź, Renia, sobie zatańczymy, chodź, chodź. Piękna zawsze w sercach będzie już. Jak to było? Ty miałaś 17 lat, gdy mi ukradłaś cały świat. Ja już pamiętam ciebie, bo było nam jak gdyby. Szkoda, że minął tamten czas. Ja miałem 17 lat, gdy ci ukradłem cały świat. Ty jeszcze myślisz o mnie, ja ciebie nie zapomnę. Szkoda, że minął tamten czas. Właśnie a propos wieku, to tak, Magda, no Magda tu ma 17. I proszę Państwa, Magda, tak się składa, dwie Magdy, 18, a ja mam 21, naprawdę. Gdyby nagle przy mnie miało ciebie nie być, nie być, puste noce byłyby i puste dni. Z tobą zawsze widzę takie piękne niebo, więc teraz dotknij mnie i przytul mnie, bo ja chcę poczuć, że dziewczyny.
Gdy cię kocham, weź mnie ze sobą, zostań ze mną jeszcze raz. Spójrz mi w oczy, coś na nich nie gra, rozbierz mi sił. Gdy cię kocham, weź mnie ze sobą, zostań ze mną jeszcze raz.
Spójrz mi w oczy, coś na nich nie gra, rozśmiesz mi sił. Może tu trochę cieplej? O, i to jest bardzo wspaniały pomysł, proszę pana. Robimy. Tak bym chciała ciebie mieć. Już na dobre i na złe. By już zawsze pozostało to, co kiedyś w nas powstało. Ale miłości chwile i żaluzy, wszystkiemu winien byłeś ty. Gdy w twych ramionach się rozpływałam i gdy we łzach w ciszy szlochałam. Miłości chwile i żaluzy, wszystkiemu winien byłeś ty. Gdy w twych ramionach się rozpływałam i gdy we łzach w ciszy szlochałam. Paweł! No to dalej, dalej jedziemy! Myślami jestem teraz gdzieś, gdzie jeszcze nigdy nas nie było. Lecz wszystko to na jawie sen, bo przecież nie ma ciebie i mnie. Bo miłości chwile i żaluzy, wszystkiemu winien byłeś ty. Gdy w twych ramionach się rozpływałam i gdy we łzach w ciszy szlochałam. Miłości chwile i żaluzy, wszystkiemu winien byłeś ty. Gdy w twych ramionach się rozpływałam i gdy we łzach w ciszy szlochałam. Więc los o litość błagam dziś, aby pozwolił kiedyś, by marzenia, które we mnie drzemią, zmieniły szarą, złą codzienność. Dziewczyny, kto teraz? Dawaj, biodra, biodra, biodra! Dziewczyny, róbcie co chcecie! Kręcimy! Kręcimy! Miłości chwile i żaluzy, wszystkiemu winien byłeś ty. Gdy w twych ramionach się rozpływała i gdy we łzach w ciszy szlochała. Miłości chwile I żal łzy, wszystkiemu winien byłeś ty, gdy w twych ramionach się rozpływałam i gdy we łzach ciszy szukałam.
Gdy zapala się nadzieja, gdy się wokół wszystko zmienia, przypominam sobie tak, że nie jesteś tego wart i ponownie mówię, żegnaj kochanie. Nie brakuje mi natchnienia, odnajduję gdzieś marzenia. Wtedy jedna taka myśl i zamieniam nagle się w niepokorny ognia rytm, ognia rytm. Całą siebie oddam tobie, będę czekać na tę chwilę, nie zapomnę. Całą siebie oddam tobie, będę czekać na tę chwilę, nie zapomnę. Połączeni w jedno ciało, z każdym razem to za mało. Kto poczuje, czego chce, muszę zdecydować się i ponownie mówię, żegnaj kochanie. Wyczekany to przypadek, pozbawiony wyobraźni. Po co wierną dalej być i rozkoszą jedną żyć? Oddam siebie w inną dłoń, znowu będzie co ma być. Całą siebie oddam tobie, będę czekać na tę chwilę, nie zapomnę. Całą siebie oddam tobie, będę czekać na tę chwilę, nie zapomnę.
Mam ogromny zaszczyt poinformować, że podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej w Halinowie zostały przyznane dwa takie wyróżnienia zasłużonych dla miasta i gminy Halinów. I w tym momencie chciałbym bardzo serdecznie zaprosić właśnie wyróżnione osoby, które reprezentują wyróżnione instytucje. Zapraszam przedstawicieli Gminnej Spółdzielni w Halinowie z panią prezes Emilią Szulin na czele.
Rada Miejska w Halinowie nadała honorowe wyróżnienie Zasłużony dla gminy Halinów Gminnej Spółdzielni Samopomoc Chłopska w Halinowie.
Pani prezes, bardzo serdecznie gratulujemy.
Ja bym chciała tylko podziękować naszym władzom samorządowym, panu burmistrzowi, Wysokiej Kapitule, która zaakceptowała nas jako godnych nagrodzenia oraz wszystkim członkom Rady Miejskiej, którzy jednogłośnie przychylili się do decyzji kapituły.
Drugą zasłużoną instytucją jest Bank Spółdzielczy w Halinowie. Zapraszam bardzo serdecznie panów prezesów, pana Wenkę, pana Kołodziejskiego.
Rada Miejska w Halinowie nadała honorowe wyróżnienie zasłużony dla gminy Halinów Bankowi Spółdzielczemu w Halinowie. Gratuluję.
Bardzo serdecznie gratulujemy, panie prezesie.
Tak jak już moja przedmówczyni, też spółdzielca, stwierdziła, że zostaliśmy jako organizacje spółdzielcze z terenu Halinowa wyróżnieni. Za to wyróżnienie serdecznie dziękuję panu burmistrzowi, który złożył taki wniosek, i oczywiście całemu składowi Rady za to zaszczytne wyróżnienie.
Sołtys, jak się mówi na kobietę sołtys? A nie sołtysowa? Sołtysowa to żona sołtysa. A jak się nazywa, jak się mówi do pani męża? A nie mówi się sołtysik albo coś tak. A sołtysiątko to jest dziecko.
Bliżej mikrofon.
Ho, ho. Nie słychać.
Czy ty się mnie boisz, albo się mnie wstydzisz, że do mojej woźni po wodę nie chodzisz, że do mojej studni po wodę nie chodzisz.
Co nas zaśpiewasz? Ale masz swój ten mikrofon już.
Tyle było dni.
O, wow, od razu inaczej to zabrzmiało.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto wiedz, jedno tylko, że ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważnych jest kilka tych dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Wow! Pewien znany gość, co miał chód i sad, tak? Na kogo czekamy? Na? Kogo wzywamy? Kogo zapowiedziemy? Zapowiemy? I tak, proszę Państwa, przed Państwem zespół Piersi!
Dobry wieczór, moi kochani! Zespół Piersi kłania się bardzo, bardzo nisko. Zaczniemy od naszej nowej piosenki. Mam nadzieję, że ją polubicie i zaśpiewacie razem z nami. Dla was! Bałkanista! Bałkańska w żyłach płynie krew. Kobiety, wino, taniec, śpiew. Zasady proste w życiu mam. Nie rób drugiemu tego, czego ty nie chcesz sam. Opa! Muzyka, przyjaźń, radość, śmiech. Życie łatwiejsze staje się. Przynieście dla mnie wina dzban. Potem ruszamy razem w taniec. I kochani, razem z nami. Raz, dwa, trzy i... Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów się tańczymy razem całą noc. Jeszcze raz będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów się tańczymy razem całą noc. Orkiestra nie oszczędza sił, już trochę im brakuje tchu. Polejcie wina również im i znów przed sceną będzie dym. Ręce w górę, Halinów!
Bałkańskie rytmy, polska moc. Znów przetańczymy całą noc. I jeszcze jeden malutki wina dwa. I znów ruszamy razem w takt. Solo, Eli Ziarno! Bałkanica. Niektórzy wiedzą, że zespół Piersi to 30 lat bojów, trudów, ale również wielkich przyjemności spędzonych na scenach całego świata. I oto tutaj po mojej prawej stronie znajduje się dżentelmen, który w 1984 roku razem z Pawłem Kukizem i jeszcze dwoma kolegami w Jarocinie współzałożył zespół Piersi. Dziadek! Patrzcie się, 30 lat i jeszcze chodzi, i jeszcze gra. Słabo słyszy, ale jeszcze się trzyma. Kochani, zespół Piersi zaczynał od takich kawałków.
Dzisiaj w niedzielę spotkamy się w małym kościele. Ja trochę kasyna, on brzuch jak Moby Dick. I on, i ja pójdziemy piwo pić. Ja trochę kasyna, on brzuch jak Moby Dick. I on, i ja pójdziemy piwo pić.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.